Odbiegam, uwaga, start! Dobiegam, odbiegam, odbiegam, dobiegam, odbiegam, dobiegam, dobiegam.
Jesteśmy tutaj u kolegi po raz drugi. Bardzo się cieszymy, że w przyjaznej, radosnej atmosferze możemy spędzić te zajęcia. Się bardzo cieszymy, że nasze dzieci mogą w tym uczestniczyć, bo to jest taka wszechstronna aktywność dostarczająca naszym pociechom dużo, dużo radości. Naprawdę jeszcze raz serdecznie dziękujemy, że możemy tu być.
Przygotowani. Dół. Podnosimy prawą rękę. Dobrze, na dół. Podnosimy lewą. Na dół. Podnosimy prawą.
Dzisiaj mam przyjemność na naszej macie w hali sportu walki gościć grupę ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. Będziemy razem trenować, ćwiczyć, bawić się. Tak naprawdę sport jest dla każdego, a przede wszystkim judo, gdzie większość ruchów jest ruchami odruchowymi, gdzie możemy bawić się przepychaniem naszego ciała, jakimś przewróceniem lekkim. To wszystko może robić każdy, czy jest sprawny, czy jest niepełnosprawny. No i jeszcze oprócz tego mam nadzieję z dziećmi bawić się całym szerokim wachlarzem gier, ćwiczeń, zabaw, które mam, które stosuję jako trener w swoich zajęciach. Zapraszam, zobaczcie Państwo, jak to wygląda.
Uwaga, z panem Pawłem trzymam pas. Nie dajcie się, żebym ten pas wam złapał, bo jak kogoś ten pas złapie, to musi robić 5 przysiadów. Gonimy, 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 gonimy. Wszyscy ładnie stoją sobie. 5, 6, 7, 8, 9, 10. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, 7. Dobrze, ja się z wami zgadzam. Zaczynamy. Brzuszek hop, siedzenie takie jest hop. Siedzenie hop, siedzenie tak. I zaczynamy. 3, 4, raz, dwa, 3, 4, raz, dwa, 3, 4, raz, dwa, 3, 4.
Pompuję w siebie moc! Gotowi? Siedzimy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze! Do przodu ręce. Raz, dwa, trzy. Bardzo ładnie. Gaty! Szukamy zwycięzcy sztuki numer 2. Gaty!